Korzystając z tego, że jestem sam w kabinie, bo zazwyczaj tutaj ze Świnoujścia do Ystad i z Ystad do Świnoujścia się pływa podwójnie w kabinie, no ale że jako <laughs> wjechałem ostatni na prom, tak mi się właśnie, jak mówiłem, pofarciło. Po prostu no mam już kabinę sam. Jak to wygląda? Wejście tutaj, tu mamy drabinki dwie, w razie by po prostu była czteroosobowa ekipa. To widać tutaj te górne koja się jeszcze rozkłada na dół i są wtedy cztery wyrka. No a tak mam ja jedno, to znaczy dwa dla siebie <laughs> samego. Tak to wygląda. Tu mamy jeszcze jakieś tam, o, lustereczko po sprzecie. No i to, co właśnie wam wspominałem. Macie tutaj kabinę z toaletą. Proszę bardzo, kran. Raczej, o Jezu, zlewozmywak. Następne lustro. No i kabina tutaj prysznicowa. Także widzicie, kurczę, no to, co jest właśnie fajnego, najfajniejszego na przeprawach promowych, to to, że mamy prysznic, tu jakieś, kurczę, o, reklamy. Zapraszamy do zakupów w strefie niskich cen. No, jak wiadomo, na promie TT bezcłowe czy coś tam. No ale dobra, już mniejsza o to. Także tak wygląda kabina na Polferiesie. To znaczy to jest linia Polferries, a prom Mazovia. To tyle ode mnie. Chodziło o pokazanie kabiny. Mam jeszcze nagraną kabinę na promie z Gdyni do Karlskrony. Tylko tam to właśnie wtedy jeszcze jest nagranie z moich sprzed półtorej roku ponad. Jak wtedy jeszcze jeździłem no, poprzednim razem. Tam mam bez gadania nagraną kabinę z muzyką w tle, z telewizora. Zobaczę, pewnie i tak YouTube zablokuje ten filmik, ale wrzucę Wam jakby co jeszcze tamten jako, może od razu nawet po tym, jako część druga, kabina jakoś tam, jakoś to wymyślę, zatytułuję. Dobra, tyle ode mnie, trzymajcie się, hej.